Cześć, dzień dobry. Wracamy do tematu poprawy takich obwódek wokół niektórych gwiazd. To jest zdjęcie kolegi Afur z forum Astropolis, które wrzucił jakiś czas temu z pytaniem, między innymi takie miał pytanie kolega Afur, jak sobie poradzić z taką obwódką. No więc ja sobie z takimi obwódkami radzę po prostu w programie GIMP, najprościej jak się da. I chciałem Wam ten sposób pokazać przy użyciu narzędzia Free Select, które tutaj mam w GIMPie po lewej stronie na górze. Free Select, czyli lasso, tak się to chyba też w Photoshopie nazywa. Czyli takie narzędzie, które umożliwia zaznaczanie wybranego obszaru zdjęcia. No i jak sobie wybierzemy to narzędzie, to możemy tą naszą obwódkę obrysować. Naciskamy Enter. I mamy zaznaczony, aha, jeszcze tu jedna rzecz, to znaczy trzeba sobie najpierw zduplikować warstwę, żeby było potem do porównań przed i po. Dobra, mamy naszą selekcję, ale chcemy zmienić tylko samą obwódkę, usunąć, a nie gwiazdę, w związku z czym musimy tutaj wybrać sobie teraz Subtract from the current selection i wybieramy, zaznaczamy, znaczy się zaznaczamy teraz ten rejon, gdzie jest gwiazda. Naciskamy Enter i w tej chwili mamy wybrany obszar tylko samego tego obwarzanka. Jak włączymy tutaj na dole po lewej Quick Maskę, to widać to, co nie jest na czerwono, to jest właśnie zaznaczone, tylko mamy ostre granice, ostre krawędzie tej naszej selekcji. Więc trzeba teraz wziąć Select Feather i rozmyć troszkę tą granicę zaznaczenia. Spróbujemy na dziesięć pikseli, zobaczymy, czy to nie będzie za dużo. No, spróbujemy. No i co? Można po pierwsze tutaj wziąć... Aha, by teraz jak już mamy zaznaczone, no to ja pracuję sobie na, na poziomach, na levelsach. Czyli po pierwsze możemy sobie tutaj dodać trochę koloru zielonego. O, żeby nam to przestało tą, tym fioletem tak walić po oczach, czy tym różem. Tak, a teraz tą sumaryczną wartością value, całościową jasnością. Możemy sobie zejść w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. O. W dół, w dół, w dół. No i dobra, klikamy OK. Select none. No dobra, jest tutaj duża różnica, żeby nam się nie straciło to zaznaczenie. Teraz możemy tu troszeczkę, czekajcie, zbijemy sobie jeszcze ten zielony. OK. Dodamy może troszeczkę jeszcze czerwonego. Value red. Dodamy jeszcze troszeczkę, o, żeby to zaczęło tu, nie? Tak wpadać mniej więcej w ten sam odcień. Może odejmiemy troszkę niebieskiego. Tak, ok. Select none. Tu nam się zrobiło takie troszkę jaśniejsze. No właśnie, to jest, to trzeba uważać, jak się robi ten free select, żeby dobrze przymierzyć z tym zaznaczeniem i z krawędzią feathera, z tym wygładzaniem. To było za jasne troszeczkę, no nie? To zjedziemy sobie levelsem. Przyciemnimy to troszkę. Select none. O! Dobra, to jest to. Trzeba uważać, bo jak się nie do końca dobrze trafi z tym zaznaczeniem, to tak część zaznaczonego obszaru przy krawędzi zaznaczenia może się na przykład rozjaśnić za bardzo albo za mało, więc trzeba z tym uważać i robić to z wyczuciem, ale też jak nie trafimy, to się nic wielkiego nie stanie, bo najwyżej sobie powtórzymy po prostu cały ten proces na kopii. No i tyle. To taka metoda prób i błędów troszkę. Dobra, teraz by się przydało z tą magentą tutaj zejść. Znowu trzeba to odjąć. Ten rejon, gdzie jest gwiazda. Ciach, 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 ciach. Tu troszkę za daleko. Enter. Select feather. Tu damy sobie, nie wiem, może z pięć. Ops. No i co? I dodamy troszeczkę zielonego. Dodamy troszeczkę zielonego. O. Nie? Tak, żeby to zaczęło wpadać tutaj w ten odcień, który jest wyżej. I dodamy może troszeczkę niebieskiego.
O. Co dalej nam tutaj wyłazi ta... Nie, to niebieskiego trzeba odjąć w takim razie. Niebieskiego troszkę odejmiemy. Teraz troszkę to całe przyciemnimy. O, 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 o. Coś w tym stylu. Też nie za dużo, nie? Żeby nie przesadzić. Select none. O, no i co? No i już. No i tutaj, tutaj teraz sobie troszeczkę usuniemy ten nadmiar fioletu, bo tu też taki troszkę ten fiolet daje za bardzo po oczach. Enter, select, feather. No na pięć niech będzie ciach i dodamy tu trochę zieleni levelsem. Value green, pyk, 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 pyk. O, no i coś ten deseń, ok. Select none. No i już, proszę bardzo. Tu można by jeszcze troszeczkę. Tu nie, bo jest takie odrobineńkę za ciemne. Takie odrobineńkę za ciemne. Op, select feather. A damy pięć, zobaczymy, za dużo będzie. Select feather na trzy na przykład. Op. I co tu było? Rozjaśnić to trzeba było tylko troszeczkę. Levels. Value, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Starczy? Chyba starczy. Select none. O, no i już. Proszę bardzo. Co tu jeszcze można z tym zrobić? No myślę, że wystarczy. To jest po, to jest przed. To jest po, to jest przed. Jak ktoś nie będzie wiedział, to się nawet nie zorientuje, że tu się coś działo. Tu można jeszcze troszeczkę ewentualnie odrobinkę, odrobinkę to przyciemnić. Enter, subtract, pyk, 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 Enter, select feather na pięć zrobimy, hop, colors, levels. No i tak mini, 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 o, coś takiego, ok. Select none, o, jest. Widać, nie widać. Czy tu jeszcze z tą magentą troszkę zejść? Nie, myślę, że już wystarczy. Ogólnie ideę chyba łapiecie. Po prostu zaznacza. A dobra, kurczę, no to jeszcze troszeczkę. Bo jeszcze tu troszkę za bardzo widać.
Levelsy, feather selection. Czyli co? Tu pozielenimy to jeszcze troszkę, tak? Value green. Pyk, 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 pyk. I poniebieszczymy troszeczkę. O, czekajcie, może tak, nie? To będzie się i valuesem zjedziemy troszeczkę mniej. Troszeczkę, troszeczkę. Value green. Ciach, value blue. Ciach. Jeszcze green więcej troszkę. I value w dół. E, w dół. A teraz nie wiem, czy to się nie będzie za bardzo odcinać. Chyba za dużo tego zielonego odjąłem. Czekajcie, zobaczmy sobie split view. E, chyba tam to było lepsze. To było, no ale dobra, zobaczymy. Select none. E, myślę, że... No, ja wiem, czy to nie za dużo. Dobra, chyba za dużo tego zielonego. Takie było lepsze. Przyciemnimy to tylko troszkę. Cyk. Ciach, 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 ciach. Nie za dużo. Dodamy troszkę tego. Czego tu dodamy? Zielonego troszeczkę. Zielonego troszeczkę. Czy właśnie odejmiemy troszeczkę? Green value w górę jednak. Całe by trzeba było z tym zjechać. Select none. Select none. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Hop. Subtract. Kurczę, a może by to zrobić, czekajcie, może by to zrobić tak. Tu sobie jeszcze trochę zaznaczymy. Enter. Select feather by five. Dodamy tego zielonego odrobinkę. O, ok. Select none. O, dobra. Myślę, że teraz będzie w miarę. Można by się jeszcze tym bawić, no ale chodzi o ideę. Czyli Free Select Tool, potem levelsy, czyli poziomy. No i tak, aha, tylko pamiętać o tym, żeby było select i feather. Select i feather, żeby nie było ostrej granicy. No i tak się można bawić, nie jest to żadna filozofia. A efekt, jak widać, jest właśnie, efekt jest przed i po, przed i po. Jak się dobrze tutaj zbalansuje ten kolor tła, to praktycznie nie widać, że tu cokolwiek się działo. Tyle. Pozdrawiam.